Cześć, zapraszam na popołudnie z pociągami. Będzie się działo, a teraz uwaga na uszy, bo jedzie Intercity Chopin. Matko, Matko Bosko, co to było? Intercity Silesia Husarz. Silesię z Husarzem nagrałem, zmierzając na stację Warszawa Śródmieście. Zresztą zobaczycie dalej. Będzie tutaj też niespodzianka, podsył trzech wagonów polskich. O właśnie. Flirt z Warszawy Zachodniej do Celestynowa, ER 160 09 oraz 13. Pociąg osobowy przyspieszony Radomiak do Skarżyska Kamiennej, popychany przez Gamusię, ale ona będzie za chwilkę. Pesa, Sandek, wagony. I zaraz będzie Gamusia jechać. 111 EB 001 i poszła. Rusza skład do Łowicza Głównego. Jedzie nim Łowiczak 123. Griffin ze składem PKP Intercity. EU 160 013.
Wow, to jest Podlasiak. Podlasiak się trochę dzisiaj spóźnił. AKMK do Celestynowa oraz Impuls Newag do Radomia Głównego, który wyrusza kilka minut po Radomiaku. A mimo to frekwencja w nim dopisuje, a rusza z Pilawy ten skład. SKMK, Warszawa, Aleje Jerozolimskie, Sulejówek Miłosna, 35 WE 0 10. Warszawska Kolej Dojazdowa, EN97, kierunek Warszawa Śródmieście WKD. Zwróćcie uwagę, jak wysokie są WKD-ki, czyli pociągi Warszawskiej Kolei Dojazdowej. A tu telewizorek, jeden, drugi z rozkładem jazdy. I rusza, a za chwilkę podjedzie kolejny, którym ja się przejadę kawałek. Jeden pojechał, a drugi nadjeżdża. Kierunek Podkowa Leśna Główna. EN100. Obok jest przejazd, dlatego RP1 poszło. I sobie nim pojadę.
Następny przystanek
Intercity Sun EP07 Wrocławska, numer 1018.
Stacji Warszawa Wschodnia.
Stacji Przemysł Południe.
Proszę się odsunąć, oczywiście. I start. Linia S1 do Otwocka i nowy impuls. Przejazd składu służbowego AKMK. A tymczasem 19 WE na linii S1 do Otwocka otrzymał sygnał i rusza. Wjeżdża pociąg osobowy do Skarżyska Kamiennej EU 47010 Łuków Skarżysko-Kamienna. 4 godziny około zajmuje temu składowi przejazd całej trasy. Peron numer 2, tor 6 ISU 160 008, czyli spalinowa Gama. Oto Gama z przodu, a tam po lewej skład do Skarżyska Kamiennej. A na Żubrze są dzisiaj 3 wagony. Zobaczcie, TLK 10 101 Żubr, Warszawa Wschodnia, Białystok. Wagon dzielony klasy drugiej i pierwszej. 18:44, pociąg do Białegostoku.
O, zobaczcie, tutaj panowie jadą z rowerami. A tak wygląda gama z wagonu i tablica relacyjna składu wagon numer 10. I co mogę powiedzieć? Kiedyś skład miał zaledwie dwa wagony, teraz ma trzy, więc wzrost o 50%. A tu jest przedział służbowy. No i otwieramy okno i taki widok na Warszawę Wschodnią jest z Żubra. Zameldowała się Intercity Dąbrowska, Białystok, Wrocław Główny. Melduje się Dziobaczysko z Gdyni do Krakowa. ED 250 014. EP 07351 w oddali. Rusza opóźniony ponad 70 minut TLK Kormoran. EP 071008. 6 pudeł. A my czekamy na start Gamusi spalinowej. Rusza pociąg lotniskowy z flirtem i przyszła kolej na TLK Żubr. Startuje Gamusia. Wow. Pociąg staje między innymi w Hajnówce, skąd jest blisko do Białowieży, skąd jest blisko do Żubrów. Stąd nazwa pociągu. A teraz podstawia się Intercity Warta do Poznania Głównego.
EU160 012. A kolejny Griffin kilka peronów dalej wyrusza w dalszą drogę. I spójrzcie, napis i logo Koleje Mazowieckie. Podstawia się Intercity Chopin EU 44010. Tablica relacyjna Intercity Chopin, wagon 352. Wejdźmy do przedziału. To jest wagon drugiej klasy, 6 miejsc. Światło, światło i stała się jasność. Ciepło jest tutaj w wagonie. Przejście przez wagon. Ten wagon jedzie do Budapesztu, a kolejny do Bohumina. Warszawa Wschodnia, Bohumin i dwa wagony czeskie Drahi do Pragi. Sleeping car, łóżkowy wóz i on, husarz.
Ponownie na Chopinie mamy husarza. Mamy godzinę 19:13. Słyszycie gwizdki. Drużyna konduktorska odprawia pociąg międzynarodowy Chopin. Matko! Matko Bosko, co to było? To jednym uchem wleciało, ale drugim nie wyleciało. Ale poszło RP1. Tam widzę, że ktoś jeszcze filmował na przodzie i wysępił RP1. Ja tego nie robię, ale skorzystałem. Elf do Skierniewic. Impuls Newag, linia S2. Biało-czerwony impuls i biało-czerwony w środku. Kibice jadą na mecz reprezentacji Polski z Holandią. EU160 021 podstawia TLK Nida na około 18 minut przed odjazdem. A jesteśmy na peronie piątym. A tym flirtem przyjechałem z Warszawy Wschodniej. Bardzo wysoka frekwencja. Koniec trasy, koniec drugiego dnia.